Przeciąłem sobie palec, drodzy Państwo. Ten sobie palec przeciąłem tutaj. Tu.
<clears throat> Co?
Widzisz? Patrz, gdzieś tu jest przecięte.
A czym się to przeciąłeś?
No tekturką, papierem.
Ej, zauważyliście, jaki mam y, basowy głos?
Ej, Marek Dyjak. Ej, powiedz coś takiego.
Y,
Zrób jakąś taką piosenkę, taką, wiesz, męską.
Sylvester Stallone.
<laughs>
W nowym filmie Rocky. W ogóle widziałem całą serię Rocky. Stary.
To jest tak, niski głos, a potem e, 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 e.
<laughs> Całą, całą serię Rocky oglądałem, bo jest nawet...
A powiedz jeszcze tak szybko na emocjach.
Nie, bardzo fajny ten Rocky taki, wiesz, on się nie poddaje i nawet jak to...
<laughs> Jesteś w ogniu dzisiaj. Ty w ogóle wiesz, co zrobiłem?
Tak wiesz.
Popatrz, zdałem sobie tak, że mam koronę z tej strony.
Muszę ci coś pokazać, stary.
O! O. <laughs> Przepraszam.
Muszę, muszę...
Witamy w Apple Blog T V.
Ja wiem, że to nieładnie się tak chwalić, ale muszę się pochwalić.
O, o.
Stary, napisałem sobie aplikację na Apple Watcha. Jesteś ze mnie dumny?
No, a jaką? A co robi?
<laughs> Do sterowania pionierem. Nie wiesz...
Czyli czekaj, czyli sugerujesz, że to nowoczesne urządzenie, które wyszło w tym roku, jest w stanie sterować tym starym dwunastoletnim telewizorem?
Tak. Tu i nawet sobie z, z internetu sobie ściągnąłem jakąś ikonkę, wiesz.
Czyli do Apple T V napisałeś tak naprawdę. Czyli do Apple T V napisałeś tak naprawdę.
Do Pioniera, bo Pionier ma lana.
No co ty?
Pionier ma LAN, stary, z dwa tysiące ósmego roku ma LAN i można wysyłać komendy do niego, kurle takie, wiesz, że tam H T T P request, Karol, i patrz.
Nie mam pojęcia, co się... No dawaj, demonstruj.
Patrz, mam sześć rzeczy, mogę tak włączyć, wyłączyć, przełączać inputy i profil, profil kolorów, nie?
A.
Między Optimum a Pure. Pure to jest taki najbardziej referencyjny, a Optimum to jest...
Poczekaj, bo zatrzymajmy chwilę karuzelę śmiechu. Masz do... Mogłeś sobie zrobić sześć boksów, nie? sześć, sześć...
Nie, mogę ile chcę, mogłem dwa, mogę, wiesz.
No dobra, no ale zrobiłeś sześć, nie? Zrobiłeś sześć i je...
Tak, bo, bo, bo wiem, że tych używam.
dwa z tych zajmuje on i off, dwa pozostałe zajmują inputy, czyli Apple T V albo Xbox, a pozostałe dwa, które mogą być na przykład Netflix albo...
No. Tak? Nie, bo ja mam tylko dwa inputy tutaj. W, w telewizorze są tylko dwa inputy.
No ale to mogło być, nie wiem, mute albo cokolwiek innego. Ty sobie wybrałeś, żeby się przełączało bardzo szybko, bo w każdej chwili możesz potrzebować pomiędzy profilem kolorów Optimum.
Spra- czekaj, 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 cicho, cicho. Stary, się włącza po kliknięciu samo.
Ty elektrownia daje radę, nie ma dzi- dzisiaj tych obciążeń, że...
A patrz, jak się długo włącza, jeszcze nie włączyły. O, a, bo jeszcze Apple T V trzeba włączyć, bo nie jest włączone.
O, menu się za... No, no, no.
I patrz, pyk, Apple T V. O, pyk. I stary, patrz, i patrz.
Czy państwo... No, no, no. Teraz, co teraz pokażesz?
Nie, czekaj. No, czekaj, wejdę sobie jeszcze do Apple T V, do menu. I stary, zrobiłem se koroną sterowanie głośności, stary.
No.
No nie mów, że nie miazga!
A to, to jest zajebiste, to jest zajebiste, no, to jest zajebiste.
Stary, jeszcze zrobiłem, że jak wysyła, to po wysłaniu komendy mi wibruje, żebym wiedział, że wysłało.
Żeby wysłał komendę, okej, okej.
Tak. No stary...
Tylko że, tylko, że i tak potrzebujesz pilota, żeby coś włączyć teraz, nie?
Nie, nie jak, nie, bo mam też sterowanie Apple T V, nie? Tutaj, lewo, prawo. Dobre, nie?
Spoko. A nie wiedziałem, że jest y, pilot do Apple'a, no w sumie to jest naturalne, że jest.
Wiesz, jaki byłem podjarany?
Nie no, do git, ładnie.
Montag, Montag, Mon, ja idę sobie napisać szybko aplikację, nie? No oczywiście dziękuję kolegom, którzy mi pomogli, bo nie, nie robiłem tego sam, ale w dzisiejszych czasach dużo można jednak w Google znaleźć na tym, wiesz, Stack, Stack Overflow i tak dalej, ale dziękuję Darkowi.
No. Okej.
W szczególności.
Ja tylko na GitHubie siedzę, wiesz?
GitHubie się mówi.
Wiem. A ja z kolei, jeżeli chodzi o update, odwróciłem sobie koronę tutaj, zobacz z tej strony.
A kiedy ostatnio robiłeś commita na, na brancha swojego?
Wiesz co, przedwczoraj?
Przedwczoraj?
Aha, aha, aha.
Na master brancha, czy...
Nie?
Na drugi ref def.
A RevDev.
Ja przed sekundą byłem w łazience przypudrować nosek i słyszę z łazienki, słyszę...
A czekaj.
Nie, to już może przestańmy, może wyłączmy telewizor teraz.
Pozwól.
O Jezu, ile tu...
Kurde, bo nie, bo ciągle mi coś przychodzi i muszę klikać. A normalnie właśnie jest tak, że y, jest ten, ten, jak tylko podnoszę, to jest cały czas włączona ta aplikacja, więc jak sobie oglądam, to nie wyłączam jej i po prostu chcę sobie podnosić tylko pyk, pyk, pyk. A nawet nie muszę podnosić zegarka, bo jest włączone, że jak koroną rusza, to się sam budzi.
Tylko koroną. Widzę, że jesteś podniesiony. Nie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jestem, jestem, jestem...
Więc wystarczy, że kliknę off i się wyłącza.
Mhm. No ale właśnie, ja byłem przed chwilą tutaj w toalecie, pudrowałem się, a Włodek słuchał, yy, pudrowałem się i brałem narkotyki, a Włodek...
Co robisz w mojej toalecie? Karol, proszę cię.
Karol, proszę cię!
Przed...
Co się stało?
Prosiłem, żebyś się nie odzywał w ogóle w takich tematach w lesie.
Dobrze, a, a Włodek z kolei robił dużo gorszą rzecz.
Nie jest przejarany, nie? Nie jest przejarany?
Nie, a Włodek robił dużo gorszą rzecz, jak ja się pudrowałem, mianowicie słuchał sobie Abba Ojcze i chciałbym mi teraz pokazać.
No.
Z, z Włocławka dwa tysiące dwudziestego, to brzmi jak trochę Woodstock dwa tysiące dwudziesty, a to nie jest wcale Woodstock dwa tysiące dwudziesty. Artysta wykonujący tę pieśń to nikt inny jak Radosław. A jak wiemy, w Polsce wielkich Radosławów pod dostatkiem mamy, poza oczywiście Kotarskim jest też ten Liszewski.
A, czy bo ja się... Dobra, no posłuchajmy, potem się wytłumaczę. Bo ja się zastanawiam, czy ja się mogę śmiać z takich rzeczy, bo to jednak są takie ważne tematy.
Dla Państwa Radek Liszewski.
Możesz, możesz, możesz.
Pamiętajcie, refren śpiewamy razem. Proszę bardzo. Poklaszczemy?
O, Casio, to jest ten, to jest ten, ten, ten keyboard Casio, okej, dobra.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus
Jezus był cool.
Fajno, fajno katolicy.
stając się chłopem, nauczył nas wołać do Ciebie.
<laughs> Fajno katolicy śpiewają. O, o, cześć, cześć.
Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.
A... Ojcze.
Głośniej!
Głośniej! Rączki w górę.
Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.
Chciałem powiedzieć, że to nie jest aż tak wysoko, żeby tutaj on się tak naginał, jakby tu była Whitney Houston najwyższe nuty. O, o, czy to ten, o!
Eee.
Już spocony cały, jakby tutaj śpiewał od tygodnia.
Kościół jak
I'm just supervising. A to jest ten prowadzący. O Jezu, o jak się przytupywał.
życie,
No mówię, no.
Że fajne, fajne. O fajne.
bo Kościół jak drzewo
Mmm, jak pięknie. Tralala.
<laughs>
życia, wieczności zapuszcza
No Jezu, jaki klawiszowiec wczuty.
No.
Bo się czuję na, jak na swojej pierwszej lekcji, jak chodził na klawisze i miał jeszcze Casio właśnie takie.
korzenie, przenika naszą codzienność.
O, codzienność!
Panie Radku, ja śpiewam gorzej i tak, ale wydaje mi się, że pan też nie jest jakimś super śpiewaczem.
No ale to przecież dla, dla pana. Ku chwale pana.
Ja mam... No to, to, no to, to tak, ale to też nie może być taki wytrych, że wszystko, co jest zrobione dla pana i jest religijne, że nie wolno tego w ogóle ani krytykować, ani nic, bo, bo, bo się broni tym, że to jest dla pana. Owszem, tak.
A panu patrz, jak panu się podoba.
No panu się podoba, no.
Jakby maseczki nie założył, nie?
Czemu?
Jezus mnie obroni przed wirusem.
Bóg hojnym dawcą jest
Karol, proszę cię.
Nie, ja słyszałem takie teksty od moich bliskich, więc jakby to nie jest tak, że ja obrażam tego pana, ale ja usłyszałem takie teksty.
A ja wysłałem, ja wysłałem maila do parafii kiedyś.
Chcesz mi pokazać?
Chcesz pokazać ci?
A to... No, będę się opieraj o biurko.
Odnośnie tego śpiewania w, w kościele, to problem trochę jakiś... <laughs> Znaczy, znaczy filmik jest zabawny, bo fajny, podnóżka i tak dalej, ludzie się cieszą, ale problem, problem jaki mam z tym jest tak...
Włodku, to nie jest muzyka nawet. To nie jest nawet muzyka.
<laughs> Jest.
To nie, to jest muzak. This is music.
Stary... Muzy... Nie, to, to jest...
To jest, to jest stary, to jest elevator, ten elevator sound. Proszę cię.
To jest obcowanie z sakrum i tak sobie myślę, że jak jest...
<laughs> Jeżeli to jest sakrum, to ło.
No właśnie. I tu, i tu powinno być, nie wiem, jakieś takie, takie, takie elementy muzyki, które uwydatniają w ludzkiej wrażliwości taką, takie poczucie obcowania właśnie z sakrum.
Ło.
Wie, wiemy wszyscy...
To jest muzyka, to jest muzyka dla czterolatków, a dorośli ludzie do tego tak tupią nóżką, no.
Ale wie, wiemy wszyscy, że jest coś takiego, nie? Że jak słuchasz jakiejś muzyki, to masz takie wrażenie, jakbyś właśnie czuł, że dotykasz czegoś niematerialnego. W, so, w sobie to nie jest ta muzyka.
I to, I to nie jest taka muzyka. To nie jest taka muzyka.
Więc ja się zastanawiam, czy...
Nie, ale to jest muzyka dla czterolatków, to jest program Ziarno.
I, ja, ja się... Nie, po prostu było...
A tam dorośli ludzie stoją i mówią, ale pięknie.
Nie, po prostu właśnie z jakiegoś powodu ktoś ustala, że nie, nie ma muzyki takiej normalnej gdzieś, takiej, wiesz, takiej w ramach mszy, no.
W ramach mszynia. Nie, na oazach jest, tak?
A, okej.
Ale to jest pewnego rodzaju zawieszenie.
Dobra, czekaj, miałem ci pokazać.
Ale on się tam się tak naciąga. A ojcze!
Braćmi, jesteśmy jedną rodziną.
Jesteśmy jedną rodziną. Bo tutaj będziemy mieć bardzo ważną, drodzy Państwo, informację, mianowicie chodzi tutaj o pewnego rodzaju kontrowersję.
O, Komunia święta na rękę.
O nie! Szczęść Boże! Uczestniczyłem dzisiaj w mszy pogrzebowej o godzinie czternastej w parafii Świętego Mikołaja. Bardzo zasmucony byłem faktem, że nie była udzielana komunia święta na rękę, a wyłącznie do ust. W efekcie nie skorzystałem z sakramentu. Zdaję sobie sprawę, że gdybym podszedł i poprosił o udzielenie na rękę, komunia zostałaby mi udzielona, jednak udzielana w takiej formie, bez osobnej kolejki dla osób przyjmującej na rękę, mija się z celem. Będzie mi niezwykle miło, gdyby w przyszłości udało się stworzyć osobną kolejkę dla osób przyjmujących komunię świętą na rękę.
Chciałem tak strasznie miło napisać, a taki byłem zły. Mogłem to bardziej zły napisać, nie?
Okej. A czy to i tak nie jest mimo wszystko bardzo jednak niehigieniczne?
Na rękę? No mniej chyba niż do ust.
No ale to jest nadal, kurde, dawanie po prostu, wiesz, z ręki cały czas, od żarcia.
Ale oni dezynfekują właśnie, przynajmniej jak widzę w kościole, w swoim kościele. No, że tam się ten, ten i ten. I...
No, w sensie, no, a ksiądz ma maseczkę? Jak to robi?
Ten główny nie ma, a pomocniczy księża mają. To jakoś tak to...
No to wszyscy powinni mieć, to wiesz, zawsze najsilniejszy łańcuch jest jak jego najsłabsze ogniwo, nie?
Nie wiem, Karol. Aż też w kościele się nie można zarazić, no. Nie śmieszy ci to.
Można się zarazić.
Nie śmieszy ci to.
Można się zarazić, przechodzisz COVID, chciałbym ci przypomnieć.
Nie, nie, nie będziemy robić polityki z lekkostronniczego, ale mi po prostu...
Zauważyłeś? AirPodsy Pro się powodzi.
A ja widzę, jak ludzie mają AirPodsy, po prostu myślę, kurde, no się powodzi, bo zwykłe, zwykłe to za mało.
Się powodzi w życiu, nie?
No jak cię podoba Zbigniew Ziobro?
Trzymają.
No czekaj, jakby, jakby to przedstawić liczbowo?
Zero. Nie, bo mnie bawi, co powiedział. To jest cytat. Jesteśmy za pieniędzmi z Unii, one należą się Polsce jak psu zupa.
No właśnie. Jesteśmy za tymi pieniędzmi, chodzi o pieniądze z Unijnego Funduszu Odbudowy, bo one należą się Polsce jak psu zupa. Kiedy <laughs> on ma jakieś takie problemy z tekstami, bo przecież on to mówiło, że masz miękiszonem nie można być, nie ma też takiego określenia.
Ja mam takie problemy. Ale to on powiedział miękiszon?
No tak.
W negocjacjach nie można być, za przeproszeniem, miękiszonem, trzeba być twardy.
Miękiszon to jest taki miękki, miękki korniszon chyba, o co mu chodziło.
Nie ma takiego słowa. Miękka faja, nie?
Miękka faja.
Ale za przeproszeniem miękiszonem.
Ale faja w sensie?
No penis.
Czy chodzi...
Czy chodzi o...
Seks?
<laughs> e, ale czy jak ty, jak ty do tego podchodzisz? Czy w, w negocjacjach można być miękiszonem, czy...
Ale co? Ja jestem miękiszony w negocjacjach. Niestety.
Sugeruję, że Zbigniew Zero nie potrafi e, używać...
Ziobro.
Przecież mówię, nie potrafi używać polskich e, tych, polskich określeń, polskich przysłów?
Nie.
No to wpisz w Google, wpisz w Google, jak, jak, jak się mówi takie przysłowie.
No.
No wpisz.
No jak psu kość.
No to ale zobaczmy, bo może się jednak, może się mylimy. Należy się jak psu Buda.
Ej, jest psu zupa. O fuck.
Co?
Jest Buda. I on się zapomniał psu.
A pokaż, co to należy się jak psu zupa.
What? Jest coś takiego? Chcieliśmy, chcieliśmy wyśmiać Zbigniewa Ziobro, a on wyśmiał nas.
Zero. No i co? Chcielibyśmy teraz może odszczekać?
Więc no... <laughs> Odszczekać. Odszczekać.
No właśnie.
Ty to jesteś, panie redaktorze.
No właśnie, chcielibyśmy teraz pe- pewnie odszczekać. No jakbyśmy, ja, ja uważam, że powinniśmy odszczekiwać.
E, odnośnie Ziobra.
Zero.
Ziobro! To mail przyszedł.
Okej.
Sprostowanie wybory Rzeszów. Halo.
Halo, pisze Mikołaj.
Mikołaj. Marcin Warchoł to człowiek Ziobry. Pamiętasz, mówiłem, że obecny prezydentem, znaczy już nie, nie wiem, czy obecny, ten von, von Ferenc, przepraszam.
No jeszcze, jeszcze jest tak.
Yy, mówię, mówię, że on tam kogoś, że tak, że on nie jest z PiSu, a on, po, a on poleca tu właśnie Marcina Warchoła.
Rzeszowa prezydent.
Marcin Warchoł to człowiek Ziobry, Solidarnej Polski, tej anty-U E, tej partii z koalicji rządzącej, człowiek spadochroniarz. Co znaczy spadochroniarz? Człowiek
Może spadł z jakiejś, z tego, z jakiejś partii innej.
pochodzi z Niska. Włodek wyjaśni, gdzie to jest względem Ropczyc. Eee, właśnie tak. Z Rzeszowem związany...
No, pokaż, pokaż.
Związa...
Pokaż nisko. No pokaż nisko, no.
A po co ty tam przyszedłeś specjalnie po ten globus?
Nie zamknąć okno.
Aha, o, ładnie, dziękuję.
No, pokaż wszystkim, gdzie jest nisko. No, proszę bardzo.
Tu.
Mm. No to bardziej pokazujesz Wisła. No.
No tu, gdzie jest A, liter na literce Wisła.
A Lwów jest w jakim kraju tutaj zaznaczony? Czy masz zły globus?
Bo to już jest po drugiej wojnie światowej. Przed drugą wojną, wiesz, po...
Patrz serio, jaka Europa jest malutka względem świata. To jest zawsze takie niesamowite, nie?
Podejdź. <laughs> Patrz, jakie to jest małe. Patrz, jakie...
Nie no, ale stary, serio, patrz. To jest nasz kawałek świata, nie? To jest nasz kawałek świata. To, to, tu, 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 na tym okruchu, z małego okrucha, jakim jest ziemia, tu są wszystkie twoje pragnienia, tu są wszystkie twoje marzenia, tu jest praktycznie cała twoja przyszłość i całe twoje życie się zawrze w tym małym kawałeczku.
To nie jest nasz kawałek świata. Jakieś programy rozdawnicze znowu. Nie, bo dobrze.
Nie, no nie, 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 no niech na ciebie będzie bardziej.
Nie, na ciebie miało być bardziej. Co?
Ty masz cichszy głos jeszcze dzisiaj niższy, serio.
Nie ma środka. Ja nie mam... Ja mam cichy głos?
<laughs>
Czy może mi ktoś powiedzieć, e, gdzie w Krakowie...
Proszę bardzo.
W Krakowie... <laughs>
Wy o tym nie wiecie, wy, wy o tym nie wiecie, ale Włodeczek mnie dzisiaj przy, przy, przywitał takim jednym tekstem, powiedział: Karol, wczoraj się napiłem troszkę alkoholu.
Jestem wyjebany. A, jeszcze ludzie, no, bardzo dużo ludzi napisało, że małe gołębie...
Tak? Ta, to już było tydzień wcześniej, pominąłem wszystkie te maile. <laughs> Małe gołębie, było wszystkie pominąłem.
<laughs> Dalej jest ich dużo.
Wszystkie pominąłem. Wszystkie.
E, drogi Włodku i Karol, w załączeniu przesyłam zdjęcie piskąt gołębi.
<laughs> Kurwa, to ja to pomijałem cały tydzień.
Jakieś pół roku temu kupiliśmy z mężem mieszkanie z rynku wtórnego, na którym gołębie łowiły dwa gniazda.
Wow, interesujące. Czy ja mogę coś powiedzieć? Bo, bo widzę, że, bo widzę, że to, to, to powoduje pewnego rodzaju niedomówienia, które potem są
A, wiem, co chciałem powiedzieć! E, czy może mi ktoś powiedzieć, gdzie... A, bo się zacząłem na Krakowie. Powiedziałem w Krakowie, dlatego się rozśmiałem. Gdzie w Krakowie można kupić, zamówić do domu dobrą pizzę, albowiem...
w Krakowie. Aha, aha. Aha. Nolio.
Gdzie to? Ale to nie dowożą do mnie. Właśnie, bo...
A, no aha, bo do Wieliczki nie jeżdżą, to nie.
<laughs> Przestań, bo potem ludzie... Wiesz, że w ogóle wiesz, że na mailu jest Włodek, co ty masz do Wieliczki?
<laughs>
Mieszkam w tym mieście, jest naprawdę fajne?
No nie, to właśnie ja się dokładnie o to samo chciałbym cię zapytać.
Nie mam nic do Wieliczki.
Gdzie jest twój kurwa lokalny patriotyzm, który zanika? Nie potrafisz się po prostu przyznać, że kochasz lizać ściany soli.
A czemu nie możesz...
<laughs> Bo ja powiedziałem, że nigdy nikt nie widział małego gołębia. Drodzy Państwo, czasem jak ja mówię takie rzeczy, to jest to... Bo dostaliśmy miliard maili o tym, że są małe gołębie. Ja wiem, że są małe gołębie i wiem, że można je zobaczyć.
A to ja nie wiedziałem.
Tylko ja teraz... Ja, dlaczego ja to wyjaśniam?
No.
Bo potem z takich żartów w L S-ie ludzie montują filmiki, że ja nie wiem, kurwa, podatki działają. Bo ja, ja sobie tu coś powiem, że nie ma... I za chwilę, wiesz, coś sklei mi, jak gadam, kuźwa, z kimś, wiesz, na poważnie, z jakąś wstawką z L S-a i wiesz, że nie, nie wiem, jak podatki działają.
No. Ja też się trochę z tym borykam.
No kurwa, no litości.
Ja się, trochę, ja się z tym borykam, się zastanawiam właśnie, na ile można sobie pozwolić na robienie trochę z siebie głupka.
Ale ja właśnie chcę sobie mieć cały czas możliwość robienia się głupka.
No, bo...
Ja myślałem, że L S jest dość klarownym tutaj przykładem tego, że, że się żartujemy z większości rzeczy. No litości.
No ale to... Ja się też nie mam zamiaru tłumaczyć z tego.
Ale nie, ja się nie tłumaczę, tylko wiesz, tylko idę do Moniki Jaruzelskiej, ona mi pokazuje kuźwa filmik, no tutaj moi widzowie piszą, że został pan samo zaorany podatkami, jak jest pana stanowisko na temat podatków?
To...
No kurwa.
Trzeba było zapytać o ojca.
<laughs> Bo w ogóle byłem Moniki Jaruzelskiej, już powinna być to, jak teraz jest poniedziałek, to powinna być ta rozmowa. Możecie iść i zobaczyć, jak, jak się sam zaorywuje ponad.
Dwugodzinna? Ja obejrzę, bo kurde, nie pamiętam.
Zobacz, jest, twojego zdania jestem naprawdę ciekaw.
Krzyś, Krzyśka obejrzałem połowę w Hejt Parku.
Ciężka sprawa, ciężka sprawa była.
Oglądałeś Krzyśka?
No, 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 widziałem.
W całe?
Ciężka sprawa, tak. Ciężki temat.
A, bo, a, bo właśnie, bo ja to oglądałem na telewizorze, on mówi, po co robić takie programy?
Bo ja chciałem zobaczyć, nie, ja chciałem zobaczyć, bo ludzie, był tak duży hejt na Krzyśka potem po Hejt Parku, że ja trochę nie mogłem uwierzyć, co się stało.
Po co? W komentarzach jest, w komentarzach jest dużo.
Jest ogromny. Zobaczyłem najpierw komentarze i pomyślałem, to jest kurwa niemożliwe.
<laughs> Ale łapki w dół.
W sensie on tam dostał taki wpierdol, że ja myślałem, co tam się stało? W sensie, czy on, wiesz, obraził kogoś?
Obraził papie- papieża.
A on był po prostu, znaczy, no wiesz, no, trochę Krzyśka znam, on był trochę takim z Krzyśkiem, ale faktycznie dało się trochę zaorać, ale, ale, ale to w ogóle, to w ogóle jest bezpodstawne, bo on się sam tam wpraszał.
Ambiwalentny. No. <laughs> Tak.
W sensie on się sam wpraszał do tego programu, więc jakby tego nie rozumiem, ale nadal uważam, że no nie zasługuje na wpier...
Znaczy,
dlatego, że poszedł do programu i nie stanął na wysokości, kuźwa, zadania.
też pytanie, czym jest to, czy mówisz ten film, no?
Jakby wiecie. No.
Bo to są, to są tylko komentarze, nie? Też pytanie, na ile się warto przejmować komentarzami.
Nie, no, nie, no oczywiście, że tak.
Ale...
No ale ludzie się tym pałowali przez cały tydzień przecież, nie?
<laughs> Yy, ale oglądałem też, bo czy mi wyskoczył w polecanych, czy co, ten Hejt Park z Marcinem Najmanem.
No to najsłynniejszy, tak.
To on ma pięć milionów wyświetleń.
Macie te kolki jeszcze?
Właśnie on ma pięć milionów wyświetleń.
Tak, to jest nie do pobicia. Tam było pięćdziesiąt tysięcy ludzi na żywo, stary.
I Mon, Mon, ale Mon, Mon to słucha, Mon to tak właśnie oglądała troszkę, mówi, że w ogóle ona nie rozumie takich programów, czemu ktoś przychodzi, żeby hejtować.
No.
Ale mówi, że właśnie ten drugi, ona nie, nie wiem, czy wiedziała, że on ma nazwisko Stanowski, tak, ale mówi, że on jest dużo bardziej spięty niż Najman. Najman to na, na luzaku, mówi fajny taki, wiesz, w ogóle bardzo polubiła Najmana potem, a mówi, że to Stanowski jest taki właśnie napięty strasznie i, i tylko by obrażał.
Nie no, no, sto, a, okej. To ja nie widziałem tego z Najmana. Znaczy widziałem fragmencik jakiś, więc głównie te memy.
Musisz, stary, zobacz sobie komenty też pod tym Najmanem, że ludzie piszą, że ja nie wiem, co w, co w tym filmie jest, ale oglądam go już chyba czterdziesty raz i dziewczyna pyta, czemu ty to ciągle oglądasz? I, i, nie, i nie znam odpowiedzi.
<laughs> Naprawdę?
No tam jest, że ludzie tam piszą, że właśnie ciąg, ciągle to oglądam i nie, nie rozumiem dlaczego.
O wow. Czy tak rewatchable? Znaczy moim zdaniem te takie, takie programy wypalają trochę szare komórki. No trochę jak Hotel Paradise, nie? Jakby wiecie, jakby ja jestem wielkim fanem tego, ale...
Karol, nie musimy szukać daleko.
No. Drodzy Państwo, to podsum...
Drodzy Państwo, a w ogóle tak, gdzieś na grupce, przestań telepać mikrofonem. W ogóle na grupce ludzie tam taki wątek chyba złożyli, czy nie chcielibyśmy podpisywać montażystów. Dużo ludzi chciało, żeby byli podpisani.
To jest bardzo proste. W poniedziałki montuje Kacper, we wtorki montuje Radek, w środy montuje Ola, w czwartki montuje Adam i w piątki montuje również Radek. Są od tej reguły wyjątki, ale jest, za...
Ale rzadko, rzadko.
ale jest praktycznie zawsze tak samo.
<coughs> No i teraz już wiecie.
Teraz już wiecie.
Dzięki.
I dziękujemy montażystom, bo są fantastycznymi montażystami i, i, i zajebiście montują.
To prawda.
Ja, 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 no.
A! Jeszcze odnośnie montażystów, też bardzo dużo osób pytało o Olę i kanał na Instagram.
Ja wam to wypomnę, jak będziecie mówili, że ja ciągle przerywam Włodkowi.
Ola ma kanał na Instagramie. <laughs> Kanał na Instagramie. Jestem stary.
Ty jesteś stary jednak, no. Kanał, to jest taka strona jakby, w w w.
Taki portal.
Word. <laughs> No dawaj, no.
E, Adventurer. Adventurer.
Nasza Ola?
No Ola ma.
No co ty?
I animki tam wrzucę swoje takie. No nie, nie wiedziałeś, nie?
Ojejku, a no to shoutout, to shoutout. Nie no, nie wiedziałem. Ja też nie pytałem.
Też nie wiedziałem, dopiero jak dopytałem.
Ja też nie pytałem. <laughs> Skąd mogłem wiedzieć? No to shoutout dla Oli, dajcie jej lajka i w ogóle follow. Drodzy Państwo, bardzo wam dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka. Widzimy się już jutro.
Patrz, to ma. Rada Rubi ma dziewięćset tysięcy, dziewięćset milionów.
Dobrze.
Co?
No już yy, Kacper, Kacper.
A, no Kasper, no.
Tak, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka.
Bardzo.
Nauczyliśmy się dzisiaj wielu rzeczy i mam nadzieję, że jeszcze wielu w ciągu tego tygodnia się nauczymy, a na pewno tego, w jak szybkim tempie Włodek odzyskuje swoją trzeźwość.
No kończ już.
No ale to się przekonamy <laughs> być może jutro. Do tego czasu trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
Lekko. Tacy macie być, jak właśnie powiedzieliśmy. Czy ty jesteś wyższy ode mnie, czy co? Czemu ty masz wyżej barki niż ja? Muszę tak siedzieć.